Witajcie, moi drodzy akwarystki i akwaryści. Dosłownie chwilę temu miała miejsce podmiana wody oraz czyszczenie szyb. Co prawda mamy poniedziałek, zazwyczaj te czynności wykonuję w sobotę, ale jakoś tak się zbiegło, że nie miałem na to czasu. Woda stała przygotowana 2 dni dłużej, także nic się nie stało. Dzisiaj została ona wlana do akwarium, więc można powiedzieć, że serwis jest wykonany. Chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić taką refleksją i zanim zacznę, to chciałbym zaznaczyć, że broń Boże nie jest to hejt, ani nie mam zamiaru nikogo urazić, ale często przeglądam sobie różne ogłoszenia. Zazwyczaj jest to Marketplace, czyli te miejsce na Facebooku, gdzie możemy sprzedać lub kupić różne rzeczy. I kiedy napotykam się tam na ogłoszenia akwariów bądź zawartości akwariów, to po prostu czasami jestem w szoku. Jestem w szoku, jak można coś takiego trzymać w pokoju i cieszyć się z tego, skoro no, takie coś nie ma tak naprawdę prawa bytu. A mówię tu o tym, że na przykład natknąłem się wielokrotnie na małe akwarium, a w nim duże ryby, typu skalar, czy jakieś sumy rekinie, czy jakieś większe brzanki. Także no szok, po prostu szok. A już nie wspomnę o ozdobach. I tu chciałbym wrócić do swojego pierwszego filmiku, w którym możecie zauważyć, że miałem taki, jakby powiedzieć to, domek gliniany w akwarium. Ja go użyłem celowo, ponieważ kupiłem go razem z akwarium, znaczy był dodatkiem do akwarium, który odkupiłem od pewnej pani, którą pozdrawiam, jeżeli ogląda. I ten domek po prostu tam był. Włożyłem go tylko ze względu na to, że nie miałem na początku w ogóle roślin, a chciałem, żeby jednak te ryby, które trafiły do nowego otoczenia, miały takie poczucie małego bezpieczeństwa, jakieś schronienie, gdzie mogłyby się schronić przed chociażby nurtem wody, który również był spory, bo zanim zamontowałem deszczownię, to minęło parę dni. A jednak ten filtr, który miałem i który mam obecnie, tylko że drugi, ponieważ poprzedni padł, no jednak dawał dość spory nurt wody, a gupiki nie są to ryby, które lubują się w takim otoczeniu, więc starałem się to jak najszybciej zmienić. Wracając do tematu. Czasami po prostu no, aż oczy bolą. Jak widzę na przykład z akwarium tylko do połowy zalane wodą, gdzieś już widać, że ta woda Że było jej więcej, po prostu odparowała i tak to wszystko sobie stoi bez filtrów, bez jakichś tam grzałek, no i z tą właśnie obsadą. A przecież wystarczyłoby tylko chwila, no nie wiem, no poczytać chwilę w internecie, zobaczyć, jakie ryby mogą ze sobą żyć, jakie warunki im zapewnić, czy moje akwarium nadaje się do takich ryb. To naprawdę jest niewiele. A przecież każdy kto coś ma i chce, żeby to naprawdę grało i cieszyło nasze oczy, no to stara się robić to w jak najlepszy sposób. I tak jak mówię, no nie mam zamiaru tutaj nikogo obrażać ani hejtować, bo to jest no kwestia indywidualna. Jeżeli ktoś się czuje z tym dobrze, to okej. Na szczęście no, jest niewielu takich ludzi, którzy to robią, bo no jednak na tych kilkaset ogłoszeń, które potrafię sobie przejrzeć, trafiają się dosłownie kilka takich, ale no to od razu rzuca się w oczy i postanowiłem o tym wspomnieć w dzisiejszym materiale. Ja sam, gdy zaczynałem przygodę z akwarystyką, miałem coś około 10 lat, czyli było to mniej więcej 20 lat temu. To wszystko też nie wyglądało idealnie z perspektywy czasu, no bo było to małe akwarium, no ale zawsze było to akwarium z gupikami, więc no wiadomo, te ryby nie są jakoś mega wymagające, aczkolwiek no teraz są główną częścią mojej obsady i staram się po prostu o nie dbać, żeby się rozmnażały, żeby były zdrowe. Robię to najlepiej jak umiem. No mam nadzieję, że w jakiś sposób mi to wychodzi. Aczkolwiek oczywiście mnie również można sporo zarzucić i jestem tego świadom, ale jeżeli coś ma negatywny wpływ na moje akwarium, to staram się to albo zlikwidować, albo zmienić w ten sposób, żeby wszystko było tak jak należy. Nie unikniemy oczywiście śmierci, tak, ryb, bo zdarzają się różne czynniki, które po prostu, na które nie mamy wpływu, na przykład czas, tak, ryby się starzeją, więc wiadomo, że choćby nie wiadomo jak w akwarium było dobrze, to z czasem któraś po prostu padnie. Ale jeżeli chodzi o samą biologię, czy w ogóle środowisko, w jakim je trzymamy, czyli na przykład jak dużo jest roślin, czy mamy jakieś zbędne ozdoby, które należałoby jednak usunąć, no to wszystko zależy od nas. A tę wiedzę w tej chwili możemy bardzo, bardzo łatwo uzyskać poprzez internet. Zamiast przeglądać czasami może jakieś bezsensowne filmiki, gdzie ludzie lubią robić różne głupie rzeczy, to można jednak by było poczytać o czymś, co jednak w jakimś stopniu nas interesuje, no bo skoro mamy akwarium, to coś musiało nas do tego popchnąć, prawda? Także raz jeszcze zaznaczam, że nie mam zamiaru nikogo obrażać, aczkolwiek no, czasami warto się zastanowić nad tym, co fundujemy naszym podopiecznym.
Z mojej strony byłoby to tyle. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, za wszelką aktywność pod moimi filmami. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, kto jeszcze tego nie uczynił, a uważa, że to, co robię, robię dobrze i chciałby mnie oglądać i słyszeć częściej, to zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Dzięki, do następnego razu, cześć!